Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj ponownie bitwa widza. Dzisiejszym bohaterem jest Michał Killer kropka P L na czołgu V K trzydzieści zero jeden P, szósty poziom. Dzisiaj nie będzie dziesiątych tierów, ale jest szósteczka, co pokazuje, że no nie tylko tiery, nie tylko tiery dziesiąte, dziewiąte i ósme mnie interesują, ale jeżeli wykręcicie naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik na innych poziomach, to być może i taką bitwę będę chciał pokazać. Oczywiście wiadomo, że im niższy tier, tym szansa jest troszkę mniejsza, ale dla urozmaicenia czasami coś takiego można też wrzucić. V K trzydzieści zero jeden P już gościła u mnie na kanale, o ile się nie mylę, i też tam był bardzo, bardzo dobry wynik, natomiast no nie aż tak dobry, jaki zobaczycie tutaj, o ile dobrze pamiętam. Mapa Bezpieczna Przystań, czyli mapa, do której mam takie trochę mieszane uczucia. Jest to najnowsza mapa, o ile dobrze, dobrze kojarzę. Nie jest jakaś tragiczna, ale są momenty, w których mnie irytuje, ale z drugiej strony, jakbyśmy się tak zastanowili, to na wielu mapach mamy takie sytuacje, w której potrafią nas one denerwować. Na pewno w grze były gorsze mapy od tej, więc też nie ma za bardzo co narzekać. Wyjeżdża V K trzydzieści zero jeden H i zobaczcie, jak teraz nasz bohater bardzo dobrze to rozegra. Postawił ją na gąsienicy, wykorzystuje swój D P M-ik. Dobry czas przeładowania. W drużynie przeciwnej ta V K, jak widzicie, nie ma naprawy ogarniętej i mamy bardzo, bardzo ładne dojonko. Już ponad półtora tysiąca uszkodzeń. Przypominam, moi drodzy, mówimy to o, tutaj o tierze szóstym. Warto też wspomnieć oczywiście, że nie ma artylerii, co ma bardzo duże znaczenie, oraz też to, że bohater został, został, <laughs> że bohater został rzucony jako top tier na tiery czwarte. Takie losowania zdarzają się niezbyt często i w większości przypadków, nie tylko na tych tierach, ale ogólnie będąc dwa tiery wyżej, te bitwy i tak kończą się bardzo szybko, albo mm, miłym, łatwym i zbyt szybkim zwycięstwem z naszej strony, albo nie wiedzieć czemu ogromną porażką, kiedy to nawet będąc top tierem nie jesteśmy w stanie za bardzo powalczyć. Ta bitwa jest tego zaprzeczeniem. Ta bitwa jest bitwą, która występuje zdecydowanie rzadziej dzisiaj w wocie. Jest bitwą bardziej wyrównaną, dłuższą i dlatego też zdecydowałem się wam ją pokazać. Już ponad dwa tysiące uszkodzeń zrobionych. Mamy teraz walkę z T jeden Heavy, a właściwie też próbę dojenia go za zero. Tutaj szkoda tego strzału, bo mogliśmy, mogliśmy to wykorzystać.
Postawienie na gąsienicę i znowu próba wykorzystania tego, że jest na gąsce do oddania darmowej pestki. Udaje się to cofnięcie, ten T jeden Heavy też nie ma rozwiniętej załogi, nie ma naprawy dobrze zrobionej. Obraca teraz swój pojazd, pokazuje nam bok, bardzo ładne wykorzystanie tego. Drugi frag już zrobiony. Teraz Matylda. Wiadomo, że będąc taką szósteczką na czwórkach, w wielu sytuacjach czujemy się naprawdę mocni. Zastanawiam się, czy też kiedyś w końcu dojdzie do tej zmiany w matchmakingu, żeby my, ten matchmaking dał nam tiery plus minus jeden, wtedy taka szóstka spotykać czwórek nie będzie. Tak jak chociażby piątki już nie spotykają trójek, na czym K W jeden bardzo dużo straciła. I czekamy, czekamy na to, czy ten cruiser, którego widzieliśmy, zostanie wyspotowany, czy też nie. Prawie trzy tysiące uszkodzeń zrobionych. Nie widać cruiserka, więc trzeba ruszyć. trzy do sześciu, tracimy trzy maszyny, więc no, ta bitwa nie układa się aż tak miło, łatwo i przyjemnie, jakbyśmy mogli tego oczekiwać. Dodatkowo jesteśmy w plecy trochę hapeków. Powiem wam, że wkurzające jest, że w powtórkach nieraz nie słychać silników, tak jak chociażby właśnie w tej powtórce. Nie wiem, szczerze mówiąc, z czego to wynika. To jest jedna z takich rzeczy, których nie lubię w Wargamingu, dlatego że problemy z powtórkami to jest coś, co zdarza się nie od dziś, nie od wczoraj. Z perspektywy osoby, która na tych powtórkach bazuje, no każdy taki problem jest irytujący, bo mm, irytujący dla mnie, no bo źle, no gorzej mi się to komentuje, kiedy nie słyszę jakoś dźwięku silnika, irytujący też dla was, no bo nie oddaje do końca tego, co mamy, co mamy w bitwach. No ale, ale bywa, chociaż wieża, chociaż wieża się obraca, kto wie, co było jeszcze parę tygodni, paręnaście tygodni temu w niektórych moich powtórkach i w ogóle w niektórych powtórkach, kiedy wieża była zablokowana w jednym kierunku, no to, no to pamięta, o czym mówię. trzy tysiące prawie trzysta uszkodzeń widocznych, odbity strzał od T sześćdziesiąt siedem, sześć do dziewięciu. Coraz gorzej to wygląda. Zielone oddaliśmy, nie przejęliśmy miasta, więc teraz no, najgorsze co będzie, to to jak zaczniemy, zaczniemy tutaj się zamykać na kilku kwadratach, ale jeszcze jest szansa, że to nie nastąpi, dlatego że A T osiem ciśnie w stronę P czterdzieści trzy. A T osiem znajduje się też w miarę niedaleko bazy, bazy wroga. Nasz bohater podejmuje decyzję o tym, żeby wrócić się do własnej bazy. To jest dobra, dobra decyzja, bo pamiętajcie, że o wiele trudniej jest skapować w większości sytuacji bazę wroga niż, yy, niż zdekapować swoją, no bo jednak wystarczy jeden, potrzebujecie dużo więcej czasu, potrzebujecie mm, też tego, żeby nikt wam nie przeszkadzał. Możecie kapować już prawie cały czas, nagle na kilka sekund przed końcem kapa wyjeżdża przeciwnik ciach i dziękuję, do widzenia, a jednak no bez, bez y, możliwości obrony własnej bazy na pewno przegracie, więc dobra decyzja, przyjechał cały ten pluton cruiserów. Oczywiście są to tiery czwarte, więc to daje nam trochę więcej spokoju. On, oni też nie zapewne no nie są zadowoleni z tego, że muszą się mierzyć na szóstkach, wyjeżdża cruiserek. Dobre, dobre wyczucie też czasu, że akurat sobie przemknął, jak nasz bohater miał ładowanie. osiem do jedenastu, ciągle trzy czołgi w plecy. Niby to są tiery czwarte, ale musimy uważać, żeby nie dać się zajechać z kilku stron. Wyczekanie tego cruiserka, zrobienie czwartego fraga. No tutaj odważny, odważny jest ten cruiser, żeby nie powiedzieć głupi, jednak no, trzeba pamiętać, że ta V K ma bardzo, e, bardzo ładny D P M-ik. E, proszę, dobicie tego cruiserka, który też chyba się troszeczkę oszukał. No i czy teraz będzie nasz frag? Tak, w ostatniej chwili. Bardzo, e, bardzo ładny strzał. Dużo też szczęścia, nie oszukujmy się, ale zabezpieczony dzięki temu specjalista. Teraz Panzer cztery Hydrostat. E, Czasami pojawiają się pytania, czy tego hydrostata warto brać. Moim zdaniem no raczej szału to on nie robi. Jeżeli nie widzieliście materiałów, to odsyłam was do playlisty z pojazdami niemieckimi. Tam o hydrostacie jakieś filmy znajdziecie. Zdecydowanie lepszy jest Panzer pięć na cztery, dużo potężniejszy, no ale ta pięć, Panzer pięć na cztery on nie jest od tak dostępny. Teraz dobrze byłoby podobijać te czołgi. Najpierw zająć się Walentyną. Nie, jednak jedziemy po hydrostata. Też możemy sobie na to pozwolić, bo tak jak powiedziałem, to nie jest jakiś przepotężny czołg, jeszcze nie trafił. Mm, przebija nas, ale mamy zapas H P ku, więc przyjęcie takiej pestki za stówkę z hakiem to też nie jest problem. Kolejna uszkodzony silnik, ale wymieniamy ją na, yy, na fraga. No i mamy Walentynę A T, T D K. Yy, znowu przyjęcie pocisku i wymiana za fraga. Yy, osiem fragów na koncie. Zabezpieczony medal Radleya Waltersa, cztery tysiące dziewięćset dziesięć uszkodzeń na szóstym tierze. Ludzie na dziesiątych tierach mają problem, żeby takie wyniki robić, a my mówimy o szóstce z Radleyem i to o szóstce z losowaniami na czwarte tiery, gdzie jednak ta pula H P ków jest dużo, dużo mniejsza niż by to było chociażby same losowanie na tiery, na tiery własne. Tylko że teraz mamy pewien problem. Jaki? Zostają nam dwa, dwa T D ki. Dicker Max i T sześćdziesiąt siedem. T sześćdziesiąt siedem jedna z fajniejszych piątek, jedna z mocniejszych piątek, obrotowa wieża, fajna mobilność, dobra penetracja, często jako wykorzystywana jako zabawka na tych tierach przez wielu graczy. Dicker Max, T D K, którego ja jestem fanem, jeśli chodzi o szóstki. Wprawdzie nie ma obrotowej wieży, wprawdzie nie jest może demonem prędkości, ale ma mocne działo jak na szósty tier, ma bardzo dobrą depresję działa i przede wszystkim jak jest odpowiednio ustawiony, ma dobry kamuflaż i bardzo dobry zasięg widzenia. Jeżeli też właśnie na takim Dicker Maxie podkręcimy go lornetką, to odpowiednio ustawiony Dicker Max z bardzo dobrą załogą i odpowiednim wyposażeniem jest w stanie robić za pasywnego spotera, więc w momencie, kiedy mamy sytuację remisową i chcielibyśmy podjechać, no taki Dicker Max, jeżeli będzie w dobrym krzaku schowany, może walnąć nam jedną plombę i będziemy na ogryzku i albo nas T sześćdziesiąt siedem poprawi, albo zanim do takiego Dickerka będziemy w stanie dojechać, to on już będzie miał przeładowane i też odeśle nas do garażu. Dlatego, no mimo że jest to piękny wynik, mimo że mamy prawie pięć kafli na szóstce, mimo że mamy Radleya, to jednak tutaj ja nie dziwię się naszemu bohaterowi, że on nie chce wykonać jakiegoś głupiego ruchu, że nie chce poczuć się zbyt pewnie, no bo, no bo może bardzo szybko yy, zostać zniszczony i potem będzie takie poczucie niedosytu, że jednak mając tak dobrą bitwę na tierze szóstym, no mogłem coś zrobić lepiej, ona mogła być jeszcze lepsza, bo nawet jeżeli teraz bohater by padł, jeżeli ta bitwa była przegrana i miałby bohaterski opór i tak, to i tak może sobie spojrzeć w lustro i powiedzieć, zarąbista bitwa na szóstych tierach i dzieje się tu. Dicker Max nasz zwyczaił, tylko że teraz dużo też szczęścia, że mamy wrak przeciwnika. Szkoda, że teraz nasz sojusznik nie trafia, ale zebrał pestkę od Dickera, co pozwoli nam... No ja bym tutaj jednak wolał z tym ze skupieniem wstrzymać się do końca. Teraz jest du- duże, duże ryzyko i bardzo dużo szczęścia, że wbiliśmy się w tego Dicker Maxa. I zobaczcie, teraz czy uda się dobić? Aj, szkoda, szkoda. pięć tysięcy trzysta, znowu sojusznik w Excaliburze zbiera na sobie uwagę Dicker Maxa. Ten popełnia błąd, ale R N G nam nie daje. To był moment, żeby bez większych problemów zniszczyć tego T D K i co? Dane nam będzie go dobić, czy też nie? Czy on odpuści, podjeżdża? Niewiele. Tu musiałoby nam naprawdę przy wyjeździe tego Dicker Maxa R N G mega, mega przyfarcić się. Tu zabrakło też, też myślę, że naprawdę niedużo, jeśli chodzi o strzał tym pociskiem, bo on przeleciał naprawdę niziutko. No ale jednak Excelsior na hita, my jesteśmy na hita. Wyjazd tutaj w tej, w tym momencie, nie, nie. Zbyt duże ryzyko. Ewentualnie, no gdyby Excelsior zginął, ale znowu jeżeli Dicker by się cofnął, moglibyśmy stracić sojusznika bez większego, bez większego sensu, więc lepiej, lepiej oszczędzajmy tę lufę. Wyjeżdża T sześćdziesiąt siedem, popełnia błąd i teraz czy strzeli w nas? Tak, strzela w nas, ale mamy jeszcze chwilę i Excelsior kończy tego T sześćdziesiąt siedem. I ktoś powie, kurde, mógł mieć nas, bo nasz bohater dziewięć fragów, potem ewentualnie Dicker Maxa zniszczyć i miałby medal pula. Tak, ale wydaje mi się, nie wiem, może się mylę, ale wydaje mi się, że przy tej szybkostrzelności T sześćdziesiąt siedem Istniało ryzyko, że jeżeli Excelsior by go nie dobił, to T sześćdziesiąt siedem zniszczyłoby naszego bohatera. Jest na A P C R-ach, znaczy właściwie był ten Tedek amerykański na A P C R-ach, więc raczej nie miałby problemu z przebiciem e, tutaj e, Michała, więc ja, ja jednak raczej bym dziękował temu Excelsior, Excelsiorowi za dobicie przeciwnika. Wiadomo, no medal pula zawsze cieszy. Ja jestem osobą, która dużo o tym wie akurat, bo przez czterdzieści tysięcy bitew żadnego medalu pula nie miałem, a mia-, byłem bardzo blisko wielokrotnie, stąd też medal za dziewięć fragów jest potocznie zwany w niektórych kręgach medalem Deda. Yy, ale jednak no, myślę, że to mogłoby się przyczynić do porażki w tej bitwie, więc doceńmy to, co było. Yy, dwie minuty z hakiem zostają do końca bitwy. To jest też rzadkość. Bitwa trwa już trzynaście minut, co dzisiaj w Wociku rzadko się zdarza, więc tym bardziej cieszę się, że mm, mogę tę bitwę dla was nagrać, bo nie dość, że świetny wynik mm, i naprawdę zobaczycie, co będzie jeszcze pod koniec, jeśli chodzi o wyniki, no to przede wszystkim też zacięta bitwa. Nie mamy tu pięć, piętnaście trzy, piętnaście pięć, mamy tu czternaście do trzynastu i no niewiele czasu do końca bitwy. To jest coś, co ja zawsze w wocie lubiłem i to jest coś, co mnie do tej gry e, przyciągnęło i przy niej zostawiło właśnie takie długie, wyrównane bitewki. To z, z czasem zaczęło się zmieniać do obecnie tego, co mamy dzisiaj, czyli w większości przypadków głupiej, szybkiej strzelanki bez pomysłu taktycznego, ale tym bardziej doceniamy bitwy, które mają przebieg jak ta obecna. Minuta dwadzieścia do końca, założona presja kapa przez dwa pojazdy, więc no, jest zabezpieczenie szansy na wygraną. Jeżeli Dicker Max postanowi zdekapować, no to być może go dobijemy, a jak nie, no to będzie, będzie szansa na, na kapa, ale nie trzeba było, medal Deda w tym momencie wbity, nasz bohater robi dziewiątego fraga i zobaczmy, co osiągnął w tej potyczce. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę uzyskał oczywiście odznakę mistrzowską Asa Pancernego. Do tego Michał Killer kropka P L zrobił medal Radleya Waltersa, medal Najdina, stalową ścianę, dużego kolibra oraz oczywiście specjalistę. czterysta siedemdziesiąt dwa punkty asysty, więc niedużo, ale za to własnych uszkodzeń jak na szósty tier, no petarda, pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery uszkodzenia własne, dziewięć fragów, dało to łącznie naszemu dzisiejszemu bohaterowi piękny wynik. Zobaczcie, dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden punktów bazowego expa Kosmos. I Kosmosem jest też ogromna przewaga na tle reszty drużyny. A T osiem tysiąc dwieście uszkodzeń i reszta już poniżej tysiaka. W drużynie przeciwnej ten Dicker Max zagrał niezłą bitwę, ponad dwa tysiące trzysta uszkodzeń, to nawet bardzo dobrą bitwę. Jeden cruiser ponad tysiąc trzysta uszkodzeń, też ładna bitewka, T sześćdziesiąt siedem ponad tysiąc dwieście uszkodzeń. czterdzieści trzy strzały oddane, trzydzieści trzy trafione, trzydzieści z penetracją, przejechane trochę ponad trzy kilometry. Tutaj było grane bez konta premium, a i tak mamy siedemdziesiąt trzy tysiące kredytów ponad zarobionych. Cóż ja mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć przede wszystkim, że gratuluję pięknego wyniku uszkodzeń, pięknego wyniku expa.
Bardzo fajna potyczka i kolosalne wartości expa, super sprawa. Dziękuję też bardzo za podesłanie mi tej powtórki. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta bitwa. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach z dzwoneczkiem. Zachęcam do zerknięcia w opis filmu, tam macie linki do różnych moich mediów społecznościowych. Będę wdzięczny zwłaszcza za followa na Instagramie, moim patronom oraz wszystkim osobom, które nie przewijają reklam. Jak zawsze dziękuję Wam pięknie za wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dzionka, trzymajcie się, cześć!